Dziś sprawdzimy najlepsze lifehacki z TikToka. I powiem wam, jestem naprawdę w szoku, bo niektóre z tych lifehacków pozwolą nam się dostać naprawdę wysoko. Podobno za pomocą tarczy Kapitana Ameryki i strachu na wróble jesteśmy w stanie stać się nieśmiertelni. I wydaje się to być mega proste, rzucamy tarczą, wchodzimy do strachu, on się rozwala i jesteśmy nieśmiertelni. Sprawdźmy to oczywiście. Tarcza znaleziona, no i oczywiście jesteśmy na farmie, gdzie znajdują się te y, tutaj strachy na wróble, w których oczywiście można się ukrywać. I wedle TikToka powinienem teraz rzucić tarczą i w momencie, w którym ona uderzy kukłę, to wejść do niej. To może się udało? Sprawdźmy zatem, czy zadziałało to, co się stało i czy dostaje obrażenia. No, jak najbardziej dostaje, więc nie zadziałało, ale mamy jeszcze kilka prób. Próba numer dwa, rzucam i teraz tak. O, no nie wiem, mogę się nadal ruszać? Sprawdźmy, czy dostaje obrażenia. Jak najbardziej sobie dostaję. No to jeszcze raz. Rzucam, wyczekuję, może teraz troszeczkę wcześniej wejdę? Wszedłem wcześniej. Sprawdźmy, czy dostaję obrażenia. No jak najbardziej. Rzut i teraz już w ogóle dużo wcześniej wejdę. Teraz? Okej, teraz mnie tak jakby trochę teleportowało. Ale obrażenia oczywiście dostaję. Coraz mniej tych strachów, więc teraz to w ogóle wejdę bardzo wcześniej. Teraz byłem w całości. W całości byłem i nic to nie zmieniło. Coraz mniej wierzę w tego lifehacka. Przejrzałem jeszcze raz, jak on to robi i on faktycznie wchodzi w ostatniej sekundzie dosłownie, tak jak ja. O, dokładnie tak samo to wyglądało u niego. Sprawdźmy. No oczywiście się dostaje. I wydaje mi się, że ten kumpel to ostatni strach na wróble. Wchodzę i niech się dzieje wola nieba. No niestety, z nią się zawsze zgadzać trzeba. A ja się zgadzam, że obalam tego lifehacka, no nie działa. To będzie moje drugie podejście do tego lifehacku. Ostatnio mi się nie udało, ale podobno samochód, aby ten glitch z lataniem na pile zadziałał, musi być pod lekkim kątem. Ja robiłem na płaskiej ziemi. Sprawdźmy to oczywiście. No to piła już jest, S U V, co ważniejsze, też jest. No i ja ostatnio testując to, robiłem to na płaskiej, takiej wiecie, no po prostu tu na asfalcie. A to podobno ma być pod kątem, ma być ten S U V. I my mamy zrobić sprint i uderzyć. Okej. No tak by powiedział, że nie ma zbyt dużej różnicy. No tak sobie biegam, coś tam sobie uderzam. Nie, może jeszcze pod jakimś innym kątem to muszę ustawić. Może tu jest za, za duży nacisk. No ale nie, pamiętajcie, że to miało działać tak, że my po prostu... Hmm, my po prostu biegniemy i normalnie uderzamy ze sprintem. Sprintujemy, uderzamy. No i no, no, no nie poleciałem, a samochód też nie za dobrze się ma. Poświęciłem mnóstwo czasu, żeby znaleźć dokładne miejsce, w którym on to robi i to jest gdzieś tutaj, jeżeli się nie mylę, ale się nie mylę, więc spróbujmy. Może tutaj zadziała. No jak na razie bez większych sukcesów, ale on to robił w tych kwiatkach. No kurde, no czemu to nie działa? To miało być proste, po prostu mieliśmy biec i atakować. Zaraz fura się rozwali, więc... Ty, tak jakby trochę nas odepchało, miałem wrażenie? Może ja za wcześnie atakuję, wbiegam i dopiero teraz biję.
Okej. Przeżyłem na jednym H P, no ale samochód nie przeżył. To już jest dziesiąty samochód, który rozwalam przy tym glitchu. Próba numer cztery tysiące to już jest ostatni samochód. Jestem dokładnie w tym samym miejscu, co on. Robię to dokładnie tak samo. No tylko, że ja nie lecę, no oni tam gdzieś latali w kosmos. Mi to ewentualnie zaraz poleci, no nie wiem, co mam powiedzieć o tym. Jako że osobie z tego TikToka ufam, to ja wiem, że to mogło działać, ale oni musieli tego TikToka po prostu, znaczy tego glitcha po prostu naprawić i teraz auta po prostu wybuchają, no a już nas nie teleportują. Więc mimo drugiej próby i bardziej dokładnego odwzorowania, no niestety po raz kolejny muszę obalić tego lifehacka. To lifehack z tych głupszych, ale podobno jesteśmy w stanie trollować naszych duo partnerów tym, że sami się powalamy. Cały czas. Wystarczy tylko w odpowiedni sposób wejść w ten taki odbijający okrąg. No i sprawdźmy to oczywiście. Z tego co rozumiem, to jest ten oto okrąg. O, tu dokładnie na mapie się znajduje. No i ten lifehack taki z mniej przydatnych się wydaje, ale faktycznie, jeżeli chcielibyście kogoś strollować, no to może kogoś wam się uda strollować. Wchodzicie tutaj i teraz tak, podobno mamy po prostu wbiec w to. I powinniśmy paść. Yy, no, H P nas uratowało, no bo pięć tylko jego zostało. Ewentualnie, bardziej niż trollować kolegę tym, że wy się wywalacie cały czas, powiedzieć mu, że macie jakiegoś fajnego glitcha, zaprowadzić go tutaj, wejść z nim tutaj i kazać mu po prostu wejść w to, bo wy po prostu tam stajecie i wchodzicie tutaj. I padacie. On by padł, jakby to był wasz kolega. No chyba że nie macie kolegów tak jak ja i gracie sami. Tak czy inaczej, szybki lifehack i potwierdzony lifehack. Jak wiecie, możemy wjeżdżać na pile naprawdę na mega strome góry, ale podobno jesteśmy w stanie też to robić bez piły, na piechotę. Sprawdźmy to oczywiście. Piła zatankowana do pełna. Upewnijmy się, że normalnie pod tą górę wbiec nie możemy, no bo wydaje mi się, że będzie bardzo ciężko, chociaż ty jakoś tak da się wspinać trochę. No ale jak dojdziemy do tego miejsca, to już się nigdzie nie wespniemy. No ale oczywiście z piłą to już jest inna gadka. Piłą jesteśmy w stanie wjechać, no na samą górę i zrobić glitcha, którego znamy dobrze. Pięknie to wygląda, ale oczywiście ten lifehack pozwoli nam podobno wbiec po prostu na tą górę tak, jakbyśmy jechali na pile. I podobno jest to bardzo proste do zrobienia. Wystarczy tylko, że przysprintujemy, wślizgniemy się i użyjemy ataku, a następnie wyciągniemy jakąkolwiek broń. I podobno możemy wbiegać pod górę. O, no tu nie zadziałało. Możliwe, że to przez to, że podskoczyłem, bo podobno... Znaczy, tak to wyglądało, jakby trzeba było zrobić wszystkie rzeczy. Na razie nie będę sprintował, bo zobaczmy, czy to w... czy to w ogóle działa. To działa! I to jest ultra, ultra proste. Przyspieszony tutorial. Z wyciągniętą piłą sprintujecie, potem robicie wślizg i potem robicie taki oto atak. To tyle. Następnie wyciągacie sobie jakąkolwiek broń i nawet sprintować możecie pod góry. To jest mega proste, mega szybkie. No i wydaje mi się, że to jest też mega O P, no bo przecież możecie kogoś strzelać, możecie sobie robić wszystko, co tylko chcecie. I ja nie wiem, czy to się potem jakoś usuwa, czy mogę to robić już w nieskończoność? Do końca gry mogę tak biegać? Ty no, jestem w prawdziwym szoku. Przyszedłem na troszeczkę wyższą górę to sprawdzić, no i zobaczcie, i to działa. To będzie działało na całą grę. Ja przez całą grę mogę po prostu wbiegać po górach. Oczywiście niektóre odcinki góry są zbyt strome, no ale zobaczcie, ja mogę praktycznie wszędzie Sobie wbiec, chodzić i nie spadać, nie ześlizgiwać się. No kto normalny pod takim kątem byłby w stanie stać? Grawitacja tu nie działa. Ale działa ten lifehack, więc jak najbardziej go potwierdzam. Wedle Nick Echa za pomocą skina bohaterki, tarczy i graffiti jesteśmy w stanie schować się w każdym miejscu na ziemi i nikt nas nie będzie w stanie zauważyć. Sprawdźmy to oczywiście. Skina tak na szybko zrobiłem dokładnie takiego. No i niestety nie mam tego graffiti co oni, ale takie z marshmallow też myślę, że się nada. Tarcza przygotowana. No i tak naprawdę pozostaje nam jedynie co to ciągle malować i zamalować całą ścianę. W różne miejsca, pod różnymi kątami, no tak, żeby nikt się przypadkiem nie skapnął. No bo to wcale nie podejrzane, że cała ściana jest w jakimś graffiti. Malowanie skończone, no i teraz plan jest taki, że my podchodzimy z tarczą. Ej, faktycznie to nas broni. To nie głupie. To znaczy faktycznie tarcza jest w kolorze graffiti. To ja teraz podejdę, kucnę i gdzieś tak się schowam, żeby logicznie ta moja głowa... Czekajcie, to może troszkę inaczej jeszcze namaluję tego, tak że jak kucam, to żeby moja głowa była na wysokości, no troszkę wyżej. I jak kucnę, wydaje mi się, że powinno być git. Zobaczmy, jak widzi nas teraz przeciwnik. No i widzicie powa przeciwnika. Gabi, czy mnie widać dobrze, czy nie?
Widać się normalnie, bardzo dobrze.
Aha. Co to znaczy normalnie bardzo dobrze? A, a teraz?
Ej, teraz cały ten graffiti się pojawia na tarczy, ale ciebie widać.
No... A co mi widać?
No głowę i ciało.
No ale jakbyś szła tak, wiesz, gdzieś ten, to może byś nie zauważyła, co?
Wydaje mi się, że tak, szczególnie tu jak masz to graffiti na tarczy.
Powinno być to inne graffiti i inny skin, ale tak na szybko robione, faktycznie wydaje mi się, że ma prawo to działać. W sumie Gabi też ma takiego czarno-białego skina, więc niech ona teraz kucnie. No powiem wam, że jakbym tak biegł faktycznie gdzieś z daleka, wygląda to mega dobrze. No nie pozostaje nic innego, jak potwierdzić tego lifehacka. Podobno jesteśmy w stanie bardzo, ale to bardzo wysoko polecieć za pomocą miotły i wiatraka. W tym miejscu kiedyś bardzo dużo glitchy podobnych działało, więc sprawdźmy to oczywiście. Mamy ten piękny wiatrak, mamy też oczywiście miotłę. Ja nie mogę sobie przypomnieć, z czym ostatnio próbowałem tego lifehacka. Jakoś inaczej to działało, ale też czymś mieliśmy podlecieć i lecieć w kosmos. I ja już pamiętam, że kilka lat temu to działało. Okej, tutaj stestowaliśmy, no i teraz akurat nie zadziałało, ale kiedyś faktycznie to działało i też mi się wydaje, że nawet z miotłą, tylko kiedyś to było niezabudowane. Teraz widzicie, że jest taki pałąk na środku i są też takie mniejsze pałąki dookoła, a na tym TikToku, jak widzicie, nie ma tych pałąków, więc jest tylko ten środkowy. Co sugeruje, że ten lifehack może być nagrany kiedyś albo na przykład na trybie kreatywnym, ale oczywiście spróbujmy. Stoję bezpośrednio pod tym i naciskam. I lecę! No tylko nie lecę w kosmos tysiąca metrów, a troszkę do przodu. U niego na TikToku to on naprawdę leci bardzo, bardzo daleko i bardzo wysoko, no nie wiem, z dwa tysiące metrów. No ale jak widzicie, to, że to jest zabudowane, to raczej sugeruje, że to już się nie uda. Nie wiem właśnie, czy to z rękawicami Shuri, tak jak teraz nie testowaliśmy tego z dwa tygodnie temu, trzy. Wydaje mi się, że chyba nawet tak. I wtedy właśnie rozkminiłem, że to jest nie do wykonania. No ale to trzech razy sztuka, spróbujmy jeszcze raz.
No i niestety miotła na tym oto pięknym wiatraku. No co wam będę mówił, no raczej to się nam nie uda. A ten lifehack oficjalnie uznaję za obalony. No i na koniec najważniejszy lifehack. Podobno jest nowa toaleta, która pozwala nam lecieć kilkaset metrów w górę. Jak wiecie, już testowaliśmy to i byliśmy piętnaście tysięcy metrów w górze, ale to było z innym kibelkiem, ten jest jeszcze inny. Sprawdźmy to oczywiście. No i mamy popsuty kibelek. Nie będę ukrywał, trochę zajęło znalezienie tego kibelka, no bo tutaj w sumie dużo nie widać, ale o dokładnie tutaj to się znajduje. Potrzeba płynu jagody albo fiza, no i najlepiej ten właśnie pistolet. Zadanie jest proste, strzelamy w tą deseczkę. O, tylko muszę widzieć H P tej deseczki. Strzelamy tak, żeby była na hita. Ty, nie wiem, czy jeszcze mogę. Dobra, trzydzieści pięć wystarczy. Biegniemy teraz pod drugi kibelek, tak, żeby było widać tamtą deseczkę. Strzelamy, to się udało. Jemy to i wchodzimy. I to powinno wystarczyć, żeby nas zgliczować. I to faktycznie nas zgliczuje. To faktycznie zadziała. Moi drodzy, ja nie wierzę, że tak długo po tym, jak robiliśmy pierwszy raz te glitche z kiblami, znaleziono kolejny kibelek. I głupio mi to mówić, ale ten glitch z tym kibelkiem wydaje się jeszcze prostszy niż z tamtym. To trwa już miesiąc. Kilka minut minęło, słoneczko pięknie świeci, a my oczywiście możemy teraz wyjść i na przykład polecieć sobie na wyspę startową, bo takie rzeczy też tutaj już robiliśmy. Jestem w lekkim szoku, że akurat to wykonanie tego glitcha działa, ale pozwólcie, że coś jeszcze szybko sprawdzę. Moi drodzy, no nie zawiodę was, nadal działa glitch z toaletą w tamtych miejscówkach, w tamtych terenach. Co prawda faktycznie jest troszeczkę trudniejszy niż ten, który pokazywałem wam na początku, no ale tego z toaletą stamtąd możecie zobaczyć na innych odcinkach. To nieważne, bo ja jestem w szoku, że to nadal działa. Nie mogę w to naprawdę uwierzyć, bo ja już z miesiąc tego glitcha robię. Wy oczywiście tego nie róbcie. A kolejną rzeczą, którą robię, to potwierdzenie tego lifehacka.